Zadanie piąte. Różnica jest równa. No to tutaj trzeba wykazać się jedynie spostrzegawczością i dobrą pamięcią, bo wiemy, że jedna trzecia. Jeżeli zrobimy jedną trzecią na kalkulatorze, czyli podzielimy jeden na trzy, to to jest jeden, to jest trzy dziesiąte albo trzy w okresie. O, może w ten sposób. No to tu mamy w sumie jedną trzecią, odjąć dwadzieścia trzy trzydzieste trzecie. No to nic innego jak wspólny mianownik, czyli tu będziemy mieć jedenaście trzydziestych trzecich, odjąć dwadzieścia trzy trzydzieste trzecie. No to mamy minus dwanaście trzydziestych trzecich. To po skróceniu nam daje minus, to na pewno, na trzy to będzie cztery jedenaste i to jest odpowiedź D.